Hmm. Witam Państwa. Rogero z tej strony. A dzisiaj, kiedy pokonaliśmy Nemesisa, ruszamy do Carlosa, by złapać pociąg. Wziąłem sobie wszystko, co chciałem? Wziąłem sobie wszystko, co chciałem. Chyba. Mhm. Podkreślam, drodzy Państwo, że to jest na wszelki wypadek. Ale już sobie to zapewnię, w razie gdybyśmy mieli go spotkać. Boję się Nemesisa. Dobra, rozsadzone łepetyny. Tutaj zakończyliśmy ostatnio. Nie spodziewam się tutaj kłopotów. Żadnych kłopotów. Nemesis chyba dłużej wypadł z gry. Wow! No nie, znowu ty?
Rocket launcher?
Wyjazd, gościu!
Really?
Tak chcesz walczyć? Proszę bardzo! Nienawidzę Nemesisa. O nie, drogi panie. Wiem, że miałem nie korzystać z tej broni Deluxe, ale Nemesis jest koszmarem.
Jill, you okay?
Carlos, that monster's on my ass again.
Are you shitting me? I thought you killed it.
Me too.
Znowu ty? Gościu, weź się lecz z tego obłąkania na temat Stars. Jezu.
Zadam ci, Jill, jedno pytanie. Jak ty żeś to przeżyła? Mamy dobry stan.
Jill, you there? I think I know how to slow that fucker down. Head back towards the station.
And lead him right to you?
It's okay. Trust me.
Mamy sprowadzić Nemesisa do nich. No dobra, jeśli wiesz, co robisz, Carlos, to jestem za. O nie, chyba nie będzie to... No chyba sobie kpinę robisz, Nemesis. Mam dość twoich akcji. Gdzie jesteś, sukinkocie? Wow! O nie! Wow! Dobra. O nie, kolego. Tak się bawić nie będziemy. Bum! No, tak się bawić możemy. Dobrze, że wszystkie zombiaki padły tutaj na ulicy. Już lecę, Carlos, lecę, pędzę. Rany! No gości nie da sobie z siana.
You okay? Go. Go!
Come on, forget about him!
Come on. Let's get out of here.
On się tu wbił.
Carlos, I know we didn't get off to a great start, but thanks for the save.
Hey, you saved my ass first. You're a hell of a lot braver than me.
Well, what matters is that we can get everyone out of the city now.
Yeah, you'll be safe.
Mam to gdzieś. Nie walczę z tym. Za łatwo. Sprawdźmy mapę. Mhm, mhm. Tutaj wszystko jest zrobione. Tutaj też. To wszystko. Śródmieście. Wszystko, wszystko, wszystko. Ładnie nam poszło. Jeśli mam być szczery.
What about you?
Uh, from the sound of it, I won't be catching the train.
Why not?
No, there'll be new orders. If it means I can help save the city, it's fine by me.
Raccoon City. To miasto jest cudne. Są i nasi z U S G.
Good work. Your reputation is well deserved. Get inside.
Jak oni się nazywali?
The subway's about to leave. Carlos, Tyrell, you have your orders.
U B C S.
You need to go back out into the city and find Nathaniel Bard.
This isn't the last ride out of town, right?
Do not worry. Once the civilians are safe, the train will be back.
It's all right, you go on ahead. I'm not gonna die on you, leave you in a cold, cruel, Carlos-less world.
Okay.
You need to find this scientist. His vaccine research could save us all.
You see? You're learning. The only life that matters is your own.
A ten Nikolaj, ja.
Good luck. Let's go.
Może nie jest on taki zły. W końcu przyznał nam owację.
You don't really think a pencil pusher like Bart is still alive, do you?
I have it on good authority. Why? Are you worried about teammates? Or something else?
Dlaczego w poniedziałek wielkanocny? Po pierwsze, wesołych świąt życzę wam.
Funny how brainless zombies can ambush a platoon like that. Funny the gate was locked.
A po drugie,
Don't you think?
miałem trochę wolnego czasu. W święta czy w,
What was that?
czy w soboty i niedzielę to moje dni odcinkowe.
How is this fucker not dead yet?
Just no, they're gone.
Terminator też to robił.
Come, this way.
Nikolai, what are you doing?
Odszczekuję.
It's not after you.
Sukinsynu.
Nikolai!
Get off my train. Shit bird!
Jaki kozak wysadził się, żeby uratować yy, sytuację, a to... Ale pociąg i tak się wykoleił, no dobra.
Well, it's been a while. Subway's gotta be clear of the city by now.
Along with your hot date.
Nah, man, she's not like that. Hell, she's not like anybody.
All right, keep your head screwed on, Romeo.
Fajny jest ten standardowy poziom.
This is the police station.
You sure? 'Cause it looks like a cemetery to me.
Taki nieoczywisty.
Brad, stop! T! Come on, man. Not you too. Sorry. Sorry.
Zawahanie słono kosztuje.
Shit, it's locked.
You stay on the door. I got this fucker. Come get some!
I mamy brada.
These stars. That could be useful.
Dzięki, brat. Ale wiecie, co wiem od dawnych współpracowników Termiego? To, że tu da się wejść.
Sorry, poster boy. Somebody didn't have time to put his blues on.
Tym kimś jest Leon Kennedy. O, dzień dobry. Świetnie, ammo. I czerwone zioło. To wszystko? To wszystko. Jeśli się zastanawiacie, drodzy państwo, czemu mi się tak śpieszy? Z prostej przyczyny. Zaraz po trójce remake
Where'd that cop go?
Don't know, don't care. We got a job to do. If our intel's still worth a damn, then Bard's in the STARS office. Let's find him and take him into custody.
Custody? I thought this was a rescue.
zamierzam podejść do Resident Evil siedem.
Carlos, take a look at this. I've located the STARS office.
Po Residencie siódemce idę do
Carlos, get your ass over here.
Residenta ósemki. Czy jak to woli Village. Ale fajnie, że mogłem wrócić na posterunek.
Area looks clear.
Tym razem innym bohaterem niż Leon.
A ten typ to dopiero kozak. Dobra, mamy główny hol załatwiony.
All right, you want me to keep out? I'll keep out.
Mhm.
Remember, Bard had access to Umbrella's darkest secrets. He knows we'll try to keep him under our thumbs.
So this search and rescue mission is really more like find and detain. Hmm. Right. Good to know.
I'll open the shutter so you can get through.
You stay here and find out what's been going on here at the station.
Call you if I find anything. Hey! Be careful.
Yeah. You too, man.
Okej, otworzył nam roletę facet i możemy ruszać. Co my tu mamy? A, mamy identyfikator. O, czyli to chodzi o tą kartę. Dzięki, brat. Twoja obecność wreszcie miała sens w tym R P D. Recepcja, dobrze. Co tam się dzieje?
What the hell was that thing?
Yy, siema.
Couldn't have been a zombie.
To te typy, co widzieliśmy je w remake'u dwójki.
It didn't stick around. Ah, here we go.
Wiecie co? O, o!
Right. Big, warm R P D welcome.
Gość się trochę rozkwasił.
Mhm. Przyda się na lizaczy. Amunicja.
T, you copy? There's something real nasty in here. I don't know what it is.
Something nasty. All right. I'll take a look with the cameras. Watch your six.
No chodźcie tu, panowie. Mhm. Przebijcie się wreszcie. Słyszę zombiaka czy co? O jednak. Ślicznie.
Jaki to jest łatwy. Hmm. Zawsze działa. Czego byśmy nie zrobili? Amunicja, dziękuję. Hmm.
Shit. Locked. I kinda fucked up shooting cops.
Carlos, the STARS office is up ahead.
Copy that.
Postrzelajmy sobie trochę.
Hmm. Better not.
Jednak nie. Nie chcesz tego sprawdzać? Carlos? Niepokoi mnie, że tyle tutaj medykamentów.
Well, if cameras killed those things, I'd be set.
No i proszę Państwa bardzo. Poniedziałkowo-wielkanocny odcinek dobiega powoli końca, drodzy Państwo. Więc mam nadzieję, że Wam się podobało, drodzy Państwo. No i pamiętajcie, że lajki mnie motywują do dalszego nagrywania. Subskrypcją też nie pogardzę. Dziękuję dzisiaj. Na rajta, cześć, trzymaj to się.
This season.